Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Chcę Wam dzisiaj pokazać bezprzewodowe, no dobra, prawie bezprzewodowe wentylatory Arctic BIONIX P120 ARGB. Można je kupić albo solo, albo w takim kicie trzech sztuk. Jak kupujemy kita, dostajemy razem kontroler, ale wszystko po kolei na test tych trochę innych, a raczej bym powiedział, że całkiem innych pod względem podłączenia wentylatorów serdecznie Was dzisiaj zapraszam. Dobra, prawie bezprzewodowe, bo za pomocą jednego kabelka można podłączyć, zasilić, wysterować i podświetlić do 5 sztuk tych wentylatorów. Fajne, nie? Zapomnijmy o kablologii. Tutaj wszystko jest piękne, czyste i bezproblemowe, a przynajmniej takie powinno być. Najpierw, moi drodzy, co dostajemy w komplecie, kupując takiego trzypaka? Trzypaka, nie czteropaka, panowie, trzypaka, trzypaka. No, otwórzmy sobie pudełeczko. W komplecie oprócz trzech grubych wentylatorów, są grubsze niż standardowe, dostaniemy pudełeczko z milionem różnych kabelków. Może nie milionem, ale jest ich naprawdę sporo. Wszystko zależy od tego, jak chcemy je podpiąć, jak chcemy je zestakować, jak chcemy je podłączyć, czy też z płytą główną bezpośrednio, czy też za pomocą dołączonego kontrolera. Możemy też sterować tymi wentylatorami sygnałem PWM i zmieniać podświetlenie za pomocą dołączonego pilota, a tych możliwości RGB jest tutaj naprawdę sporo. Wszystko, co dostajemy w komplecie, te wszystkie kabelki, tak jak powiedziałem, w zależności czy chcemy je zestakować, podłączyć razem ze sobą za pomocą pinów specjalnych dołączonych tutaj w woreczku ze śrubami, czy chcemy je rozdzielić w różnych miejscach obudowy, zamontować, czy chcemy na przykład dwa połączyć ze sobą na froncie obudowy, a trzeci dać na jej tył. Wtedy te dwa spinamy razem, jeden kabelkiem łączymy z kontrolerem i tylny też drugim kabelkiem łączymy z kontrolerem. Kontroler ma dwa wejścia, tak jakby dwa kanały, więc tutaj trzeba sobie dobrze to przemyśleć, który z którym podłączymy, żeby dosięgnęły te kabelki, bo niestety one najdłuższe nie są, około 400 cm razem z wtyczką te kabelki mają, więc w dużych obudowach może być problem. Ale ja testuję to dzisiaj, testować to dzisiaj będę na obudowie Corsair 4000. Nie jest to największa, ale też nie jest to najmniejsza obudowa, MIDI Tower. Zobaczymy, jak tam to się wszystko pospina. Mamy też, moi drodzy, takie magnesowe przyklejane taśmy, żeby nasz kontroler można było przyczepić na przykład na osłonie zasilacza od przedniej strony, bo on musi być od strony naszej, od strony montażu płyty głównej, dlatego że pilot jest na podczerwień, a odbiornik jest w kontrolerze. Nie działa to do wentylatorów niestety. Widać, świeci. Trzeba celować i zmieniać podświetlenie, prędkość efektów. Można też sterować prędkością wentylatorów za pomocą tego pilota, jeżeli nie mamy spiętego tego kontrolera z płytą główną. Możliwości jest naprawdę sporo, moi drodzy, przy tych wentylatorach.
Ale najpierw jeszcze kilka słów o ich parametrach. 120 mm średnica, to już wiecie, bo to są 120, ale są grubsze. Standardowe 120 mają grubość 25 mm, te mają grubość 30 mm, więc też musimy mieć to na uwadze, montując do naszej obudowy. Pracują w zakresie od 400 do 2300 obrotów na minutę. Przepływ powietrza, który generują, to 48 CFM i ciśnienie statyczne 2,1 mm H2O, więc całkiem spore. Zresztą one były tworzone z myślą, projektowane z myślą o wysokim ciśnieniu statycznym. Można je śmiało montować na nawet grubszych radiatorach. I tutaj też przydaje się ich powściągliwość a propos kabli. 3 wentylatory na radiator, tylko jeden przewód, coś pięknego. Reszta spięte za pomocą złączek. Mówię to z doświadczenia budowania tych customów, bo wyobraźcie sobie na przykład 6, 8, 12 wentylatorów i do każdego z tych wentylatorów idą po czasami dwa kable, jeden do RGB, drugi PWM i to wszystko trzeba spiąć, to wszystko trzeba poustawiać później. Jest tego sporo. Kiedyś nagrywałem taki film, pokazywałem wam, że w takim dużym buildzie nawet kilkadziesiąt metrów kabla trzeba ukryć, różnych kabli i do zasilania, i od wentylatorów trzeba nawet faktycznie kilkadziesiąt metrów kabla, przewodów ukryć, bo jest tego naprawdę sporo. Tutaj problem nam się rozwiązuje. 3 wentylatory, jeden przewód. 5 wentylatorów, jeden przewód. 3 wentylatory i wyobraźmy sobie tutaj kolejne dwa przewody. Minimalizm. I to jest fajne. Wracając do parametrów technicznych, łożyska FDB, natężenie 0,13 A każdy i napięcie każdy potrzebuje 7 V, także troszeczkę więcej, ale tutaj pamiętajcie, że mamy dosyć duży RGB. 12 diod ARGB zamontowanych, zainstalowanych w tym pierścieniu naokoło wentylatora i one nam nadają sympatycznego wyglądu tym wentylatorom, znaczy podświetlają je w sympatyczny sposób. To też Wam za chwileczkę pokażę. Zatrzymajmy się na chwilę na sposobie ich podłączania, bo to jest dosyć, dosyć ciekawy sposób i unikalny w świecie wentylatorów, przynajmniej jak na razie. Nie łączymy ich szeregowo. Znaczy możemy, ale nie musimy. Na przykład ten sobie damy na tył, tak? Dlatego bezpośrednio jednym kabelkiem, jeden wentylator łączymy z kontrolerem. Problem jest taki z tymi kabelkami, że one są dosyć krótkie. Mają jakieś 40 cm może maksymalnie, więc jakbyśmy je montowali do potężnej obudowy, to może być problem, żeby je ze sobą spiąć, na przykład jakiegoś super big towera. Miejcie to na uwadze. Drugi wentylator, który pójdzie na przód, łączymy sobie też z kontrolerem za pomocą drugiego wejścia. Kontroler ma tylko dwa wejścia, więc nie możemy wpiąć tutaj na przykład trzeciego. Dlatego też jeden albo drugi, w zależności od tego, gdzie je montujemy w obudowie, musimy podłączyć z trzecim, moi drodzy. I mamy tutaj znowu dwie opcje. Pierwsza opcja, łączymy je za pomocą kabelka.
Ciach. Niestety ten kabelek nie jest najdłuższy, jest krótszy niż tamten do połączenia z kontrolerem. Ma jakieś, nie wiem, 20 cm może maksymalnie, więc to też miejcie na uwadze. Drugi sposób, w komplecie dostajemy takie piny jak do łączenia RGB. Wpinamy je z jednej strony do wentylatora i wentylator później nasadzamy tymi pinami na drugi wentylator. Bez żadnego kabelka, proszę bardzo. Tylko jeden kabelek, który idzie od dolnego do kontrolera. On jest podwójny, zgadza się, bo po jednym idzie napięcie, a po drugim idzie sygnał RGB. Włączamy zasilacz i proszę bardzo, działa jak prawdziwe. Trochę się rusza, więc nie polecam tego używać jako wentylatora nabiurkowego, tylko <laughs> zamontujcie to normalnie, jak Bozia przykazała, do obudowy. Działa. Fajny pomysł na połączenie tego. Unikamy dodatkowego drugich kabli, bo przeważnie wodzą dwa, jeden do RGB, drugi sygnał do drugiego wentylatora. Pytanie jest, czy w takim układzie, jak są połączone ze sobą pinem, zmieszczą się do obudowy. To znaczy, czy producent przewidział rozstaw tych wszystkich śrub montażowych tak, żeby można było faktycznie spiąć w tym momencie, a nie trzeba było rozdzielać, bo na przykład śruby będą od siebie o, nie wiem, o centymetr dalej, otwory montażowe w obudowie i no nie połączymy ich za pomocą konektora. Zaraz to sprawdzimy na przykładzie Corsaira 4000, który będzie służył za testową obudowę. Ring, czyli pierścień, składa się z 12 diod, niezależnie mogących świecić, ponieważ jest to ARGB, więc tak naprawdę sterujemy tym za pomocą pilota, albo kontroler spinamy z wyjściem RGB na płycie głównej ARGB i sterujemy za pomocą softu płyty głównej. Też nie ma z tym żadnego problemu. Efektów jest sporo. Naprawdę fascynaci RGB znajdą tutaj pełne pole do popisu, bo oprócz tego, że możemy zmieniać sobie efekty, to w niektórych efektach możemy również sobie zmieniać osobno teoretycznie kolor, który nam krąży, a osobno kolor całego riga. O, teraz możemy zmienić kolor, który nam się w środku podświetla. A teraz możemy zmienić kolor całego riga. Więc jak ktoś się lubi bawić faktycznie RGB, to naprawdę będzie miał co tutaj robić, bo dysponują z automatu naprawdę sporą ilością tych efektów. Oczywiście możemy tutaj wybrać dowolny kolor świecenia, możemy też przełączyć, żeby wszystkie efekty przechodziły po kolorze tęczy, czyli po kolorze pełnego RGB. Albo wrócić jednym przyciskiem do standardowych ustawień fabrycznych. Wentylatory po wyłączeniu komputera i włączeniu zapamiętują ostatnio ustawiony profil RGB i taki będą nam wyświetlać, jak uruchomimy ponownie komputer. Oprócz tego możemy sterować jasnością z pilota. Trzeba się napstrykać, żeby je przygasić. Mają duży tutaj zakres regulacji.
Jeszcze, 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 chyba już. No i też można sterować prędkością tych efektów. Albo bardzo slow motion, albo bardzo szybki efekt. Ło, panie, oczopląsu można dostać. Ale ciekawy patent. Okazuje się, że pasują idealnie, przynajmniej w tej obudowie, ponieważ tu są długie takie prowadnice, które umożliwiają regulację tych wentylatorów góra-dół, przesuwanie ich. Nie wiem, jakby było w obudowie jakiejś tańszej na przykład, która by miała tylko wywiercone 4 miejsca na montaż wentylatorów. I to wszystko zależy od precyzji budowy takiej obudowy. Natomiast tutaj, o widzicie, on jest spięty bez żadnego kabelka. Ja go po prostu kładę na nim. Oczywiście piny są już przygotowane. I delikatnie, no trzeba trafić. Tutaj uwaga do panów, proszę bardzo, wszedł. Przykręcić, są spięte te dwa ze sobą. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, jakbyśmy dawali 3 na przód, żeby trzeci też dopiąć do tego ostatniego, do tego środkowego i wtedy mielibyśmy praktycznie 3 zespolone, spięte ze sobą za pomocą konektoru wentylatory i tylko od jednego odchodziłby kabel sygnałowy do kontrolera, więc kablologii 3 razy mniej. 13 minuta testu, proces ustawiony na wartościach stokowych, moi drodzy, nic nie jest podkręcane, tak jak BIOS ustawienia fabryczne wczytamy, tak to wszystko pracuje, łącznie z prędkością obrotową wentylatorów. Tutaj krzywa nie jest ustawiona ręcznie, też jest pozostawiona płycie głównej. I mamy temperatury 81,9 stopnia najwyższa zanotowana na procesorze. On cały czas pracuje na wszystkich rdzeniach pomiędzy 4050 a 4200 MHz niecałe, 4175. Napięcie automatyczne 1,320 około średnie w tym momencie nam pokazuje. Wentylatory te Bionixy kręcą się z prędkością aktualnie maksymalną 2300 obrotów na minutę. Temperatura karty graficznej 57 stopni, RTX 3060 od Aurusa, pracujący również na 100% obciążenia. Tutaj widzicie, Furmark się kręci pod spodem. Także uważam, jak na, jeszcze Wam pokażę temperaturę otoczenia, wysoką temperaturę otoczenia 25,3 stopnia Celsjusza, 4, no wpadł w strumień powietrza ciepłego z tylnego wentylatora i w V3 zamontowanym na Ryzen 3800X. Uważam, że te temperatury naprawdę są bardzo dobre w tej obudowie. Także te wentylatory naprawdę robią dobrą robotę. Trzy zamontowane w tej obudowie naprawdę sprawdzają się wyśmienicie w schłodzeniu i karty graficznej, dosyć ciepłej, RTX-y są ciepłymi kartami graficznymi, nowe RTX-y, no i procesora 3800X, który też nie należy do najchłodniejszych procesorów. Zobaczmy, ile to tak naprawdę dmucha nam w tym momencie. Metrów na sekundę oczywiście. Rozbierzemy go sobie przy Was, bo zapomniałem włączyć RGB oczywiście.
Więc żebyście wiedzieli, że tutaj faktycznie są Bionixy zamontowane. Proszę bardzo. I zmierzmy sobie, ile to nam tutaj podaje teraz. Nie wiem, czy to będzie widać u Was na wyświetlaczu. 2,8 metra na sekundę około, między 2,6 a 2,8 metra na sekundę, więc bardzo ładne wartości. 2300 obrotów. I hałas, który widzieliście zarejestrowany przy tej prędkości obrotowej wentylatorów, uważam, że jest bardzo niski. Oczywiście wentylatory karty graficznej też się kręcą pod obciążeniem karty. No i Fortis też pracuje na pełnych obrotach. Także bardzo ładnie nam, naprawdę bardzo ładnie te wentylatory dmuchają. Jestem bardzo pozytywnie nimi zaskoczony, moi drodzy. I co najważniejsze, trójpak nie jest wcale jakoś kosmicznie drogi w porównaniu do innych markowych trójpaków wentylatorów, które można dostać na rynku. Podsumujmy sobie, moi drodzy. Bardzo wydajne, bardzo dobre, ciśnieniowo również wentylatory. Widzieliście, że trzy sztuki potrafiły bez problemu przy bardzo wysokiej temperaturze otoczenia, ponad 25 stopni temperatury otoczenia, schłodzić bez problemu 3000X i RTX 3060, oby dwa pracujące na maksymalnym obciążeniu, w maksymalnym stresie. Więc no i to 3800X na Fortrisie, który tak naprawdę nie powinien być montowany na tym procesorze do pełnego obciążenia, no. Ale te wentylatory naprawdę dały radę. Kultura pracy nie jest najniższa, ale one się kręcą, zauważcie, podczas pełnego stresu na 2300 obrotów, więc jak na ich prędkość obrotową, ten hałas, szum, który generują, jest jak najbardziej akceptowalny. Owszem, jest to słyszalne, natomiast nie natarczywe. Jak postawimy komputer pod biurkiem, to praktycznie możemy zapomnieć o tym, że on w ogóle tam będzie szumieć, nawet w nocy. Bardzo fajny system montażu, naprawdę szybko, prosto, schludnie, elegancko spinamy albo pinami, albo kabelkami i wszystko nam pięknie działa. Bardzo ładne RGB, bardzo dużo możliwości kustomizacji poszczególnych efektów za pomocą pilota. Bardzo fajnie tutaj chłopcy to zaprogramowali. Ale żeby nie było tak zbyt pięknie, zbyt ładnie i zbyt cudownie. O minusach też parę słów. Po pierwsze, kabelki. Jest ich co prawda sporo, natomiast tak naprawdę to wcale nie jest ich zbyt dużo i do tego są dosyć krótkie, więc musicie sobie zaplanować, który wentylator gdzie dacie i czy Wam sięgnie do kontrolera. Pamiętajcie, że musi być ten kontroler od Waszej strony, czyli przeważnie od strony montażowej, płyty głównej, karty graficznej i tak dalej. Więc pewnie na osłonie albo gdzieś w pionie na tacce płyty głównej. Więc musicie sobie tak zaplanować, żeby te kabelki Wam dosięgnęły. No chyba że wszystkie trzy wrzucicie na przód i tylko jednym kabelkiem sobie zepniecie z kontrolerem. One mają 40 cm, więc nie jest to dużo, naprawdę nie jest to dużo jak na obudowę nawet MIDI Tower. Trzeba to zrobić z głową. Jakiś dodatkowy minus, moi drodzy, no są grubsze, mają 30 mm, a nie 25, więc też nie do każdej obudowy, na przykład na front albo na top nam się zmieszczą, mogą haczyć o wysokie pamięci RAM w mniejszych obudowach albo radiatory sekcji zasilania. No i tak naprawdę chyba tyle z minusów.
Podoba mi się pomysł praktycznie bezprzewodowości, ich stakowania za pomocą specjalnych pinów. Jest to fajny patent i naprawdę myślę, że to jest rozwojowy pomysł na zminimalizowanie kabli i uciążliwej kablologii w naszych komputerach. Ode mnie otrzymują moją rekomendację, naprawdę bardzo solidne, wydajne wentylatory w tej cenie. Jeden kosztuje 113 zł, jakbyście chcieli sobie kupować na sztuki. Trójpak kosztuje, w zależności gdzie popatrzycie, od 250 do 280 zł. Linki do Morele.net wrzucę Wam pod filmem w opisie. W tym momencie realizacji materiału filmowego nie było trójpaków w Morelach, ale myślę, że też lada chwila się te trójpaki pojawią. Też Wam zalinkuję wszystkie inne polecane wentylatory Arctica przeze mnie, bo naprawdę chłopcy zrobili tutaj fajną robotę <clears throat> z tymi Bionixami. Tymi Bionixami sterowanymi prawie bezprzewodowo. Więc tak jak powiedziałem, otrzymuję moją rekomendację i wyróżnienie za wydajność, moi drodzy, bo naprawdę bardzo dobre, szybkie, wydajne i ciśnieniowe do tego wentylatory. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tych Bionixach, czy Wam się podoba patent na minimalizm przewodowy w tych wentylatorach, czy Wam się podoba patent na stakowanie tych wentylatorów, a może już macie te wentylatory, to napiszcie, jak się sprawują w Waszych komputerach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Videoblog Tech. Cześć!